No pytaj gipsowa.
Płyta gipsowa, właśnie.
No niestety.
To na pewno idzie do, do ściany, wiadomo, to trzeba przykręcić.
Przykręcić tak, ale odwrotnie.
Być co, gdzie?
Na tym, na tym haczyku.
Zawiesić na haczyk, no.
Na tym jednym haczyku miało się y, utrzymać takie lustro, nie? Nie wiem, albo to jest niekompletne, albo... Bo nawet jak przykleimy lustro do deski, no to co, no to tą deskę do czego zamontujemy deskę?
No bo kurwa.
Na ten haczyk zawiesi?
Nie no, zabije mnie po prostu jakby ten... Jak się to nie uda po prostu.
To co? Wpuszczamy do akcji Wiktorię.
Cześć.
Słuchajcie, słuchajcie, uciekajcie, idzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
To jest taki problem, ale to co ci mówiłem.
Chodzi o to. Ach, problem jest w tym, że tu są te, tu są te płyty, prawda? Regipsowe.
I to jest jakiś problem?
To jest bardzo duży problem. Czyli jak ja wkręcę pani wkręta razem z tym lustrem, to pod ciężary to może wszystko spaść.
Nie, jeśli zastosują panowie odpowiednie kołki.
No tak, ale która już jest godzina, ja nie wiem, ale nasi znajomi mają przecież to samo zamontowane, jakoś nie było problemu.
Opieramy. Ja pani
Dobra,
Czyli nie ma opcji,
tłumaczę.
chodź na chwilkę.
Nie ma, nie ma.
tak, żeby zamontować w ogóle, tak?
No. Nie, jest opcja, żeby zamontować, tylko nie ma opcji, żeby zamontować.
Wiktoria, i co myślisz o takiej opcji?
Nie, ciszej bądź, ciszej bądź.
Prosiłam cię, prezent na Mikołajki? Na Mikołajki?
Na Mikołajki, tak, miał być na Mikołajki. Są panowie, tak?
Panowie chyba nie zostawią Karola na lodzie i nie uciekną, jak Wiktoria.
Już łapiemy... Jak to ma wyglądać?
Już wiem, o co chodzi. Jak to kolega miał zrobione. To idzie do ściany, do profilu, tak?
Tak, do ściany, ale niekoniecznie do profilu.
Były po prostu dwa wkręty do y, metalu, samowiercące.
Tu i tu cztery.
Coś jeszcze?
I osiem wkrętów do drewna.
dwa, cztery, sześć, osiem, czyli dziesięć krętów by trzeba było, bo, bo to trzeba tu.
I wkrętarkę.
Tyle?
Oraz klej montażowy do y, lustra.
A jakbyście panowie chcieli się wybrać na zakupy, to zamówienia proszę składajcie do tej szafki, która stoi po waszej prawej stronie.
Przepraszam, czy to mi pan papierosy, ja sobie zapalę może co?
Jasne, jasne.
Jest taka możliwość?
Jasne. Się panowie też pewnie zestresowali.
No bo kurczę, mówię, zaraz, <laughs> zaraz będzie wpierdziel jakiś, kurwa.
No,
No, bo czy nie to, że ja nie chcę, tylko, tylko kurczę, no, to już nerwy, a poza tym ja też nie chcę tak, że na hura, a potem będę robił trzysta dziur w ścianie, żeby trafić na ten, bo
ale ja się nie dziwię, jak się obieca kobiecie, że będzie na Mikołajki, a to już jest tyle po Mikołajkach.
Wojtuś, co, nie dadzą rady? A chcesz się założyć? Kto przegra, się ogoli. Pasi? Dobra, o, to jest mężczyzna. Kuba, dajesz. Ciach.
Jest wiertarka, więc chyba to jest najtrudniejsze było do zdobycia, tak mi się wydaje.
Jest wiertara.
Więc super.
Oj, panowie. Trzymam kciuki, chłopaki.